Jeśli dobrze zrozumiesz mechanizm uzależnienia od copium, to może to realnie zmienić twoje życie, dlatego słuchaj uważnie. Copium to tak naprawdę zlepek dwóch angielskich słów. Cope, czyli radzić sobie, i opium, czyli uzależniającej substancji przeciwbólowej. Samo copium oznacza po prostu pewien fikcyjny narkotyk, który uśmierza ból wynikający z nieprzyjemnych zdarzeń. Coś jak Soma z dystopii Nowy Wspaniały Świat, tylko że w tym przypadku narkotykiem nie jest pigułka, lecz toksyczny sposób myślenia. Copium występuje w kulturze internetowej. Jest często używane w memie, w którym Pepe the Frog jest podłączony do butli z tlenem oznaczonej właśnie tym słowem. Geneza sięga natomiast 2003 roku, kiedy raper Kick the Sneak wydał w Stanach Zjednoczonych album zatytułowany Copium. Patrząc na Google Trends, słowo przeżywa renesans w mowie młodych ludzi, szczególnie tych korzystających z platformy Twitch, gdzie copium jest stosowaną emotką. Copium przeszło na Twitcha z 4chana. 30 marca 2018 roku anonimowy użytkownik 4chan zamieścił słowo na tablicy, a 5 lipca 2019 roku ktoś inny opublikował mema Pepe the Frog wdychającego copium ze zbiornika. Mem ten idealnie wbił się w zapotrzebowanie społeczności internetowej. W prosty, śmieszny i jednocześnie trochę gorzki sposób pokazuje, jak ludzie radzą sobie z porażkami. Łzy spływające po policzku Pepe są częstym dodatkiem do mema. Dają znać odbiorcy o cierpieniu i bólu wynikającym z porażki lub straty. Podłączenie do butli z copium w oczywisty sposób sugeruje, że butla ta utrzymuje Pepe przy życiu. Jednak powstaje pytanie, czym dokładnie jest copium znajdujące się w butli? Jednym zdaniem można je opisać jako mechanizm odsuwający odpowiedzialność. Dzieje się to za pośrednictwem wymówek, teorii konspiracyjnych, okłamywania samego siebie lub sztucznego bycia pocieszanym przez otoczenie. W rezultacie ktoś, kto ćpa copium, będzie myśleć w następujący sposób. To nie moja wina. To świat się na mnie uwziął, nie miałem farta. Okoliczności mi nie sprzyjają. Pogoda jest zła, ale również może tworzyć scenariusze. Odczytała, ale nie odpisała, pewnie nie ma czasu. Nie zostałem zaproszony na urodziny znajomego? Pewnie nie organizuje. Copium, czyli ćpanie wymówek, teorii i wymyślonych historii może sprawić, że poczujesz się trochę lepiej, ale nie rozwiąże problemu. Nie odmieni twojego życia. Jedyne co da, to zamknięcie w komfortowym schemacie myślenia. Początkowo copium było używane w kontekście porażek odniesionych w grach komputerowych. Przykładowo, słabo mi idzie, bo niewygodnie mi się siedzi. On oszukuje, to cheater. Nie da się grać na tej nowej myszce. Nikt mi nie pomaga, dlatego przegrywam. Mam wolny internet i wszystko laguje.
Jak słuchasz tych wymówek, to kojarzą się z kilkunastoletnimi dziećmi, które nie są w stanie zaakceptować porażki, a następnie znaleźć rozwiązania. Każdy z nas miał kiedyś 10 czy 12 lat i zachowywał się w ten sposób. Oburzenie na rzeczywistość i poczucie niesprawiedliwości zamiast wzięcia odpowiedzialności i podjęcia się działania. Kłopot w tym, że dla wielu osób ten mechanizm nie zanika z wiekiem i co gorsza, nie dotyczy wyłącznie gier komputerowych, ale jest przekładany na inne sfery życia. Ludzie z twojego otoczenia lub nawet ty sam regularnie wdychają copium w obliczu porażki. Nie dostałem się do wymarzonej pracy, bo mieli za duże oczekiwania. Wcale nie dlatego, że to moje kompetencje były zbyt niskie. Miałem stłuczkę, bo było za ślisko. Wcale nie dlatego, że nie dostosowałem prędkości do warunków. Przegraliśmy mecz, bo sędzia był przekupiony. Wcale nie dlatego, że po prostu zagraliśmy słabiej. Rozumiesz już ten mechanizm. Przykładów można mnożyć w nieskończoność i jeśli uważnie zaczniesz się przyglądać otoczeniu, to dostrzeżesz, że niemal wszyscy nieustannie wdychają copium. Od błahych i mało znaczących sytuacji po naprawdę poważne problemy. Niepokojące jest to, że niewinne wymówki z czasem stają się nawykiem. W rezultacie, zamiast brać odpowiedzialność i szukać rozwiązania danego problemu, człowiek zaczyna obwiniać wszystko i wszystkich wokół. To jak tabletka przeciwbólowa. Nie eliminuje przyczyny bólu, lecz łagodzi jego objawy. Ból dalej istnieje, po prostu przestajesz go czuć. Tak samo działa copium. Sprawia, że negatywne emocje i poczucie winy są przekierowane na otoczenie zamiast na samego siebie. Radzenie sobie z porażką nie jest łatwe, dlatego mechanizm typu copium jest tak powszechny. Łatwiej jest przenieść odpowiedzialność na pogodę niż wziąć na siebie. Nikt nas nie uczy, jak radzić sobie z porażkami. Jest to niejako tematem tabu i powodem do wstydu. Temat radzenia sobie z porażką jest niezwykle ważny, ponieważ każdy na co dzień doświadcza takich sytuacji. Dlatego kluczowe jest zrozumienie faktu, że porażka i wszelkie negatywne emocje z nią związane są integralną częścią życia. Tak samo istotną jak sukcesy. To nie jest tak, że można odłączyć jedno od drugiego. Można minimalizować ryzyko porażek i zwiększać prawdopodobieństwo sukcesów, ale do tego trzeba działania. Copium natomiast jest pewnego rodzaju pułapką. Daje złudzenie poprawy sytuacji, podczas gdy tak naprawdę wprowadza cię do strefy komfortu, w której przestajesz rozwiązywać problemy. Jaki jest efekt? Problemy się mnożą, nawarstwiają i rosną w siłę. Stare pozostają nierozwiązane, a do tego dochodzą nowe. W końcu ból jest tak silny, że jedna tabletka, czyli wdech copium, przestaje wystarczać i trzeba sięgać po coraz mocniejsze środki, przykładowo izolację społeczną lub w skrajnych przypadkach prawdziwe substancje psychoaktywne. Należy pamiętać, że porażka nie definiuje nas jako ludzi, ale może być silnym impulsem do dalszego rozwoju i sukcesu. Możesz ćpać copium w obliczu porażki, ale to do niczego nie prowadzi.
Jakie konsekwencje nastąpią, jeśli regularnie i nagminnie będziesz wdychał copium? Unikanie porażki może prowadzić do stagnacji i braku postępu w naszym życiu, ponieważ nie podejmujemy ryzyka i nie uczymy się na błędach. Jeśli szukasz pracy i chodzisz na rozmowy kwalifikacyjne, to po pierwszym odrzuceniu stracisz motywację i nigdy nie sięgniesz po lepsze stanowisko. Bo przecież wszędzie mają za duże wymagania. To twoje copium. Kiedy natomiast pogodzisz się z porażką i wyciągniesz wnioski, to przed kolejną próbą zdobycia nowej pracy zwiększysz swoje kwalifikacje i pójdziesz tam będąc w znacznie lepszej pozycji negocjacyjnej. W rezultacie zdobywasz nową pracę, a jakość życia wzrasta. Więc decyduj, czy wdychasz dalej copium i cierpisz na stagnację, czy może jednak bierzesz odpowiedzialność na siebie i działasz. Wdychanie copium może również prowadzić do utraty szacunku. Jeśli zawsze masz wymówki oraz przerzucasz odpowiedzialność na innych ludzi i otoczenie, to naturalnie ludzie zaczną cię postrzegać jako toksyczną i niedojrzałą osobę. Przerzucanie odpowiedzialności jest tak naprawdę zaciąganiem długu wobec otoczenia. Raz czy dwa to się uda, bo ludzie ci ufają, ale z czasem twoja zdolność kredytowa spada, zwłaszcza jeśli nie spłacasz długu, tylko zaciągasz kolejne. Dlatego uświadom sobie, odpowiedzialność nigdy nie znika, po prostu zmienia właściciela. Copium może prowadzić do utraty kontroli. Copium, z racji, że jest metaforycznym narkotykiem, podobnie może uzależniać i sprawiać, że stracisz kontrolę. Może dojść do momentu, w którym nie poradzisz sobie bez copium, tak jak ktoś uzależniony od leków przeciwbólowych musi je przyjmować. Będziesz coraz bardziej wrażliwy na niesprzyjające okoliczności i coraz mniej zdolny do podjęcia się walki. Twój umysł po latach ćpania copium przyzwyczai się do tego mechanizmu. Dlatego zdecyduj, czy wdychasz dalej, czy zostawiasz ten nałóg. Jak przestać wdychać copium? Zmień perspektywę. Patrz na porażkę jako na okazję do nauki i rozwoju osobistego, a nie jako na klęskę lub niepowodzenie. Pamiętaj, że każda porażka jest szansą na lepsze zrozumienie swoich błędów i poprawę swoich umiejętności. Bądź cierpliwy i wytrwały. Porażka może być frustrująca, ale ważne jest, aby nie poddawać się zbyt szybko. Często sukces wymaga czasu i wysiłku, a porażka może być tylko krokiem w procesie osiągania celów. Analizuj swoje błędy. Zamiast skupiać się na negatywnych aspektach porażki, skup się na tym, co można z niej wynieść. Analizuj swoje błędy, szukaj sposobów na ich poprawę i podejmuj działania, aby uniknąć ich w przyszłości. Korzystaj ze wsparcia innych. Nie bój się prosić o pomoc, gdy czujesz się przytłoczony lub zniechęcony. Czasami pozytywny wpływ innej osoby może pomóc nam spojrzeć na sytuację z innej perspektywy i znaleźć rozwiązanie.
I najważniejsze, bądź wyczulony na mechanizm copium. Za każdym razem, jak będziesz chciał przenieść odpowiedzialność na czynniki zewnętrzne, to się wstrzymaj i pomyśl, co tak naprawdę jest przyczyną porażki. Najpierw powiedz sobie, jaki błąd ty popełniłeś, a dopiero później szukaj innych przyczyn niepowodzenia. Ważne, żeby nie stosować copium jako jednego z mechanizmów kształtowania swojego życia. To po prostu złudny mechanizm, który polega na odciąganiu konsekwencji w czasie. Kupujesz chwilową ulgę w zamian za długoterminowe konsekwencje. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat porażek i radzenia sobie z nimi, to wpadnij na niewiem.pl po swój egzemplarz Anatomii Porażki. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.